Yo, hej, cześć, siemanko, witam w trzecim odcinku z Age of Empires. Robimy sobie trzecią misję. O, bitwa na Kulikowym Polu. No i będziemy się ciulać z tą ordą. Może to faktycznie miała być horda, tylko orda. Nie wiem, nie znam się aż tak na historii. W poprzednim odcinku troszkę się pomęczyłem. 36 minut, a tu 11 minut. No, troszkę czasu spędziłem w tej misji, a dało się na pewno zrobić szybciej. Tylko nie skupiłem się na przejmowaniu tych wiosek. No ale co, lecimy sobie trzecią misję. Tu raczej będzie bitka, nie będzie już więcej takiego budowania. Znaczy więcej. Tutaj nie będzie takiego budowania. I troszkę pociulamy się z tymi Mongołami. No to nic, zapraszam do oglądaka, zostawcie już łapkę w górę i lecimy.
Moscow had grown rich and allied itself with old adversaries. Together, the Rus allies were ready to challenge the dominance of the Mongols and stopped paying them tribute. On the banks of the River Don, Dmitri would stake his life on being the first Rus leader to defeat the Horde in battle.
Oj, coś czuję, że będzie ciężka bitka, nie?
Arriving at Kulikovo, Prince Dmitri and his army would rendezvous with allied forces from all principalities loyal to Moscow. Together, they would challenge more than a century of Mongol dominance.
No coś tu mamy. A to nie są włócznicy, to są takie melaski, nie? Typowe z mieczami.
Before the battle, Dmitri would recruit soldiers from nearby villages.
Zbrojni, ciężka piechota. Okej.
He would also ride to his allies, who were awaiting their battle orders.
To są nasi dobrzy ludzie. Sojusznicy. Uuu. Trochę zbrojnych, trochę...
The villagers pledged all the soldiers they could spare, strengthening Dmitri's position against the Horde.
No. Zbiera się nas tam trochę. Jeszcze podjedziemy sobie tutaj. Ale wezmę, że tak powiem... Ale wy kim jesteście? Wojowniczy mnich. Nie, weźmy ciężką kawalerię. A tu też... A, są mnisi, okej. I zwiadowcy. Zróbmy może tak, że najpierw zwiadowcami sobie tutaj podjedziemy. Bo coś tu może czekać. Chociaż mi się zdaje, że oni dopiero za rzeką będą czekać. Tu jest ta rzeka główna. Tu raczej nic nie będzie, ale wolę sprawdzić, nie? <clears throat> Nie, w końcu jakieś jednostki lepsze, nie? Nie.
Uuu. Ho, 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 ho. No witam! Dobra, muszę Dymitrem podjechać. Dobra, to jest czysto. Jakieś 100 golda przyda się do czegoś. Ale tu ekipa czeka. Przeprawa na rzece Don, a tu mamy ten. To jest most chociażby. Zobaczymy, którędy przejdziemy. Uuu, ile tam złota czeka na mnie. Ale ekipę mam. Ale tędy chyba pójdziemy tu, a tą ekipą pójdziemy. Aha, okej.
Dmitri delivered the battle orders to his allies. They would take up position on the Smolka River fords and ready themselves for the enemy's arrival.
Okej, czyli to są moi sojusznicy, ja nimi nie będę sterował, dobra.
With a loyal army assembled, Dmitri began the march north to meet the enemy in battle.
Dobra. Dymitr, idziemy. Co tu tyle złota jest? Tak dużo im dałem tego złota w tamtej misji, że już go wywalają normalnie, ty. Czy ja mogę ich pozaznaczyć jakoś typu? Mogę. Kusznicy nie. 1, 3, mnisi 4. No i wiadomo. Piąty będzie ten. To będzie szybciej. No i zwiadowca, jak to zwiadowcy. Kurde, ale idą. Oj, coś tu mi się zdaje, że będzie ciężka afera. Dymitr niech sobie z tyłu idzie, wiadomo. Ale po co mi tyle złota? 700 złota mam. Oni idą tutaj? I co, ja będę na czwartym jakimś punkcie, czy co? Patrzmy, czegoś tu nie ma. No, witam! Hopa. Patrz, kolejnych będziemy mieć. Tylko muszę Dymitrem podjechać.
The Rus discovered a new settlement, which pledged its soldiers to Moscow's cause.
A nie. O, włócznicy, którzy się przyda... Przejdę tędy, dobra. Mi się zdaje, że tu może jakaś pułapka na mnie czekać. A jest kuźnia, okej. Też wiem, czemu złoto zbierałem.
Dobra, to ma sens. Okej. No to co, ja mam iść tędy? Brudna słońce. Czyli tędy raczej trzeba. Na centralnym, okej. Zróbmy, połączmy ich w jedną ekipkę. Dobra. Ja bym też chyba całą ekipę na koniach. Jak to anulować? Dobra, no, dobra, może być też tak w sumie. Albo zrobię tak. Okej, ulepszenie się robi. To na centralny idziemy. I książę Dymitr. Oj, będzie. Tylko czekaj, co tu jest? Czy to jest jakiś zamek duży będzie? Czy po prostu? <clears throat> Wy, chłopaki, pójdziecie pierwsi, mi się zdaje. Jezus.
Dmitri would oversee the battle with his own detachment of fighters, moving to support any ford crossing that seemed at risk of being overwhelmed. As Mongol war drums sounded through the fog, Dmitri and his men steeled themselves for the arrival of the horde.
Chodźcie, chodźcie, czekamy na was. Kuszników z tyłu. Przytankujcie to. Olek tu idzie. A wy wjeżdżajcie tu. A, to jakieś małe ataki przyszły. Pięknie. Fala 1 na 10, okej.
The Rus were emboldened by this first small victory and stood firm on the Smolka River, ready for the enemy's next attack.
Nie mogą przekroczyć rzeki, okej, czyli muszę... Mam wrażenie, że chyba będę musiał ich na tych bokach pomóc.
Nie no.
Civilians from the province, although unable to fight, vowed to construct defenses for Dmitri should he need to fall back from the northern fords.
O! To mi się zdaje, że tak będzie. O kurwa! O kurwa! Ale tam afera jest ciężka. I ja pierdzielę. Tu se radzą.
Dmitri's allied villagers had finished constructing a line of defenses, which Dmitri could choose to fall back to if he lost the fords.
Odpuśćcie, odpuśćcie. Ci se radzą. Ci se radzą. A muszę nadzorować cały czas walkę. Wyjdziecie tu na pewno. Wy już tam biegnijcie. Bo to już czuję, że z tamtej strony przyjdą. Brawo. Okej, nie da się tak zrobić, ale to nic. Kurde, no. Idą, idą, idą. Ale wolni są. Ale dam radę. Idą, idą, idą. Nie macie jakiejś szarży? Specjalnej? Nie bójcie się bić. Tu damy Dymitra na tą stronę, żeby ich wyleczył. A wy chłopaki widzę śpicie. Dobra, wy coś poradzicie. Aż achievement dostałem. Dacie radę, dacie radę. Trzecia dopiero. Ja ci. Oj, będzie ciężko.
Dmitri and his Rus allies held the fords and eliminated the Mongol vanguard. While the enemy regrouped after the initial skirmish, the prince ordered the Rus to fall back to the hilltop defenses behind them.
Okej.
As they retreated, nearby Rus provinces mustered additional forces to Dmitri's side.
O, no, dobrze. Bo już myślałem, że będzie problem. Wracamy, wracamy, wracamy. Teraz na sam środek.
O! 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 Ej, zajebiste to jest. Oho. Idą z tej strony. No zwiadowcy to jebać zwiadowców. O kurwa. Ja cię. Ale afera. Wjeżdżać włóczników. Nie, no nie wjadę królem, bo to mi go pokonają zaraz. O kurde, ale ich przejechali. Dobra. Teraz mamy od środka i od boku, albo od boku i od środka będzie. Myślę, że się wycofamy za rzekę. I na rzece będziemy kończyć. Brawo. Formuje się oddział kawalerii.
In planning to face the horde, Dmitri had called upon a cavalry detachment to stage an ambush.
O! Oho.
He received word that his reinforcements had begun to arrive and bided his time for the right moment to call them to battle.
Jak mam to zrobić? Aha, dobra. O, fajnie. Aha, bo tu nie widzicie. Ale jest coś takiego. Zrobimy to tak. Dobra. Myślę, że w tej misji akurat możemy zrobić coś takiego. Oj, prawie. Tu mam, mogę sobie kliknąć, żeby oni przyjechali też. W razie W pomóc. Oj, oj, oj. I tam wjeżdżać w nich. Jezu, to jest duża ekipa fest. Ale tu jeszcze, tu jeszcze, tu jeszcze, okej. Pomóc tą kawalerią, pomóżcie im.
No, ci kuśnicy mocno biją. To jest piąta fala. Dają radę, chłopaki. Brawo.
The two great armies clashed in the fog, but Dmitri's men stood firm.
No ta kawaleria dużo da mimo wszystko. I co? No i od lewej klasycznie, nie? Będzie.
With the terror of the horde on their doorstep, Rus villagers once again rushed to construct more defenses, this time on the banks of the Don River.
O, fortyfikacje kolejne. Dobrze. Idą, idą, idą. 18 na 40 jest. Idą, idą, idą. Patrzcie, jakie skurczybyki. Brawo. Palić to w pizdu! Brawo. A, jeszcze to jest. Ale tego się chłopaki tam pozbędą już. Brawo. Aha. Dobra. I to była szósta fala. Dałem radę, dałem radę. I co teraz się stanie? A tu by się przydało też coś bronić, nie? Teoretycznie. Ich jeszcze się zbierają. Zostawimy wam tu paru, chociaż nie ma sensu nawet. O kurwa. Ej, ej, ej! Dobra, to nie są takie duże ekipy już widzę, dobra. Teraz to widzę dopiero. Ej, oni przyjechali! Ale kurwa, problemy! Ale wojska pada.
Ja pierdzielę, całe wojsko padło. Ale problemy są teraz już. Ulala. Gdzie jest król? Tu. Ja pierdzielę, ale afera. Uuu. Jezus. Ale te katapulty mnie wyczyściły, nie? Tragedia.
The cavalry detachment was in position and waited for Dmitri's signal to strike.
Ha! O ja pierdzielę. Będzie resecik, coś czuję. Trzy fale zostały, ja nie mam wojska już. Mi się po prostu skończyło wojsko.
The Mongol numbers dwindled as the Rus struck down their ranks. Seeking an even stronger position, Dmitri ordered his forces to fall back to the Don River, where his allies had constructed new defenses.
Ja nie mam wojska. Ja nie mam wojska. Uff.
As the Rus fell back, a fresh detachment of reinforcements joined the fight.
Uff. Ja pierdzielę. Bo już mi sama konna jazda, tak same kunie mi zostaje. Chyba zaraz po prostu kliknę od razu, jak będzie atak szedł. Którędy przyjdą? A, rzeki Don nie mogą przekroczyć. Ten idą. Uff, dobrze doszły ten. Te wojska doszły. Idą, idą. Ale chyba z każdej strony pójdą, nie? Czy idzie jedna konkretna armia? Co to kurwa jest? No dobra. O kurwa, są moi! Ja!
Dmitri saw his opportunity and called in the full force of his cavalry. This was his chance to ambush the unsuspecting enemy.
Muszę się pozbyć tych. Mają katapulty, nie?
Może bez problemu sobie z nim poradzą. A my tu czekajmy, chyba że oni tu idą jeszcze. Idą tak. Ale no. Bardzo ładnie. A, bo ci mnisi leczą, okej.
With their backs to the River Don, the Rus held their ground in a last stand against their ferocious enemy.
Pięknie. Moi niech se tu staną w razie W. No i król chyba musi być całkiem z tyłu. A tą ekipę zostawimy. Jeszcze dwie fale. Ja pierdzielę. No chłopaki, mocny opór stawiamy tutaj. Gdzie są ci, co leczą? Właśnie. Wjeżdżać, wjeżdżać, wjeżdżać ich od razu, tu. Czyścić ich. No. I kroimy łuczników. O. Pięknie.
In the last gasps of the desperate battle, the Rus would not back down. It would be victory.
O, tu już malutko stało. Ten stój chyba. Tu najgorzej. Oj, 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 tu ich poobijali mocno. Ostatnia idzie. No i ta będzie bitka. <clears throat> Ty sobie oglądaj tym Dmitrem. Ostatnia tarcia. Aż się boję. Aż się boję, co tu przyjdzie. Będzie środkiem raczej. O kurwa. Szybko. Pozbyć się tych.
Katapult się pozbywać, bo nas... Katapulty nas rozwalą. Pięknie. Pomóżcie im. Mamy to. Dobra, Mongoły to frajery. <laughs> Beka z was. No, udało się. Mało co zostało. Mamy to! Tak?
For the first time in over 100 years of subjugation, the armies of the Rus defeated the Mongols in battle.
Udało się.
For 3 days and nights, Prince Dmitri buried the fallen in the fields of Kulikovo. He became known as Donskoy, the victor at the River Don.
Kulikowo. Sigma. No kurwa, mamy to. Fajna, fajna misja, nie powiem. Taka sama bitka, ale no... Wolę chyba takie jak sobie buduję miasteczko i się bronię, nie? Ale takie też są potrzebne. No super, no to co? Dzięki za oglądanko, widzowie, kończymy. Stawcie lajczka, komentarzek, subika, oj ważne, i do następnego. Yo!